All your base are belong to us.
To mój mały brat.
Kurwa.
To mi psia mama. A to
Pasztet zajebisty.
Siedzę sobie w domu, bo nie mogę wyjść przez ciebie kwarantanna.
Zaraz się zżygam kocimi chrupkami.
Nic się nie martw, zadzwonię do doktora.
Zamknij mordę, bo ci wyjebie.
Tu doktor. Słucham?
Chujów 100 do ku...
Ty, no nie wiem, jak tam twoja szmaciura jebana zrogowaciała.
Co tu się kurwa dzieje do chuja pana?
Ja ciągle kaszlę. A.
O ja pierdolę!
Od kiedy masz taki kaszel?
Dowiesz się w swoim czasie. Pierdol się.
To na szczęście nic poważnego, ale kaszel Pedra może być zaraźliwy.
Co to znaczy? Zaraźliwy?
To znaczy, że ci zaraz zapierdolę za takie głupie pytania, ogarnij się pojebie.
Czy muszę wziąć leki?
Tylko maleńką łyżeczkę. Niestety nie jest zbyt smaczny.
To smakuje jak stary...
Psie gówno.
Dziękujemy, doktorze.
Tak myślałem. Korona jest zaraźliwy. Otwórz.
Japę.
Smakuje jak...
50-letnie gówno twojej starej spod Biedronki.
Czegoś ty się kurwa spodziewał, menelu jebany? Czy pan też czasem choruje, doktorze?
Nie no, co ty?
Kurwy jebane biedaki, pierdolę was wszystkich w dupę szmaciarze.
Spierdalaj.
Mamo, tato, mamo. Doktor przyszedł, żeby nas leczyć.
Ty kurwa wiedźmo.
Może teraz zaśpiewam?
Razy dziennie wszystko jest zamknięte, więc siedź w domu i nie świruj teraz wszyscy razem. Jebać ten korona.
Tu doktor. Słucham?
Tu się.
Witam państwa. Widzę, że zaraziliście się. No dobrze, a teraz po kolei.
Smakuje jak
Sperma twojego starego, który jeszcze nigdy nie wróci z mlekiem.
Dziękujemy, że się pan nami zajął, doktorze. A kto się panem zajmuje, kiedy jest pan chory?
Nikt nie musi się mną opiekować. Ja nie choruję.
A few moments later.
Nic mi nie jest. Do widzenia.
Spierdalaj.
Biedny doktor. Jest chory i nie ma się kto nim zaopiekować.
Kto to może być?
Ty kurwo, wpierdalamy ci się na chatę i zabieramy telewizor, kurwa mać.
Tu, A tu mam lekarstwo.
Gówno. Kurwa. Pizda, gówno, kurwa jebie. Dziwko!
Co jest kurwa pedale?
Jak to smakuje?
Gówno ci to obchodzi! Śmieciu, jebany, kurwa mać!
Zamiast budzić się tylko przy tobie, to znów samotny budzę się z kacem. Zamiast starać się tylko dla ciebie, to znów muszę się starać o pracę. W odbiciu lustra stoi ktoś inny, sam już nie wiem, jak nisko upadłem. Uświadomiłem sobie, że nigdy nie poczuję już tego, co dawniej. Dziś rozliczam się ze wszystkich zmarnowanych szans, ze wszystkich kłamstw i niepotrzebnych słów. Błądziłem długo, zjebałem dużo, dlatego jestem całkiem sam i czuję tylko strach. Kurwa, tylko strach, bo dzisiaj nie mam już nic oprócz zjebanego zdrowia, tylu samotnych dni. I brak mi tych chwil, nie chcę w tym trwać, czuję tylko strach, tylko strach.